Ponoć do Polski wróciły upały. Szczerze powiem, zazdroszczam. Dzisiaj <laughs> ja wyjeżdżając z pracy widziałem babkę w zimowej kurtce i w czapce, również zimowej. Tak więc w Irlandii pogoda nie rozpieszcza. Rano 9 stopni, a teraz tak w porywach do 16. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul, ale dzisiaj o pogodzie nie będziemy rozmawiać. Porozmawiamy sobie o naprawdę świetnej maszynie na drugiej erze, Magach 6B Gal. Co ten pojazd takiego w sobie ma, że jest aż tak dobrym pojazdem? Ano, mamy fajny pancerz, mamy bardzo fajną mobilność w porównaniu na przykład do pojazdu bardzo podobnego, czyli do M60A1 Rice. Jest to premka, która wydawałaby się, że również jest niezła, tylko na przykład przytoczę taki parametr jak mobilność. Doskonale wiemy, że ona stanowi główną rolę, można powiedzieć, w tej zimnej wojnie. 46 km na godzinę jeździ M60A1 Rice, a Magach 6B Gal jeździ 64,4 z małym ogonkiem, tak więc mamy o 20 km więcej. Pancerz wydaje mi się, że też jest o wiele lepszy w porównaniu do tej premki, a ten pojazd może każdy posiadać, bo jest to pojazd drzewkowy. Tak, z tej nacji ala niepodlegli, nieupadli <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Jest to nic innego jak nacja izraelska, jeżeli chodzi o te pojazdy Magach czy Tiran, te, które zostały dodane, również Merkawy. One zostały wrzucone razem z tymi pojazdami ala frikowatymi, G.I. Joe i tak dalej. Wargaming stworzył taką jakby nową nację czy coś takiego. I co ten pojazd jeszcze w sobie takiego ciekawego ma? Działo. Tutaj działo mamy również bardzo fajne. 105 mm z uszkodzeniami 460 na strzał. W porównaniu do M60 Rice'a, tam uszkodzenia na pocisku podstawowym są delikatnie większe, 480, ale penetracja tutaj jest zdecydowanie również lepiej, bo na przykład na M60 mamy 421 na pociskach podstawowych, a maksymalna penetracja, jaką możemy osiągnąć na tym pojeździe, jest 430. Tutaj jest lepiej, bo mamy 426 na podstawie i aż 494. Tak więc porównywalna penetracja do Leopardów. Opuszczanie działa tego pojazdu to jest minus 9 stopni, czas skupiania 1,7, celność 0,34. Tak więc naprawdę jest nieźle.
Pancerz wieży mamy 254, 121. Ogólnie pancerz tutaj się sprawdza. Nawet potrafi pojazd odbić rakiety, gdzie na drugiej erze owszem, chyba najczęściej używane są rakiety. W porównaniu do innych er, tutaj akurat na drugiej erze najczęściej używane są właśnie rakiety. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego pojazdu? Czy ogólnie warto jest robić tą linię? Owszem, warto. Na trzeciej erze mamy również fantastycznego Meda Magacha 7, tak więc naprawdę te pojazdy warto jest robić. Nie mam jeszcze Merkaw, na ich temat w dalszym ciągu nie mogę się wypowiedzieć, no bo nimi kompletnie nie grałem i aż tak chyba bardzo nie pociągają, jak na przykład te medy, które tutaj wam jednego z nich przedstawiam. Jeszcze wam przedstawię Tirana. Jest to pojazd ten maksymalny na pierwszej erze, również go warto zrobić, bo naprawdę zacna maszynka. Tak więc słuchajcie, każdy z was ten pojazd może posiadać i jeżeli lubicie takie pojazdy, które mają pancerz, które są w miarę mobilne, na pewno jeżeli chodzi o mobilność, Leopardy tutaj wygrywają, ale tutaj nie jest źle, jeżeli patrzymy na tą mobilność w porównaniu do pojazdów amerykańskich. Dodatkowo mamy pancerz, a Leopardy tego pancerza nie mają. Bym powiedział, że ten akurat pojazd jest taki wyśrodkowany. Mamy i pancerz, mamy i mobilność, tak więc naprawdę, jeżeli chodzi o pole walki, naprawdę maszyna świetnie się sprawdza. Potyczka dość wyrównana, bitwa na mapie Redshire, jedna z fajniejszych map, jeżeli chodzi akurat o ten tryb. Cały czas powtarzam, czekam na nowe mapy, aż Wargaming się ogarnie i coś nam ciekawego doda. Fajnie było pograć właśnie na nowych mapkach. Dobra, mam tutaj lighta. No, z lightami to jest tak, że ciężko się naprawdę od nich odpędzić jest. Nawet grając nie wiem jak szybkim pojazdem, jednak lighty tutaj górują. Jest jeden light. Teraz doskonale wiecie, że chodź tu mały dziadu ty. Że tych lightów jeździ do groma. Ale już powoli to się kończy. Słuchajcie, zostało jeszcze nam 4 dni do końca sezonu. Dzisiaj jest piątek, tak więc Wargaming będzie robił streama i prawdopodobnie dowiemy się co nieco na temat nowego sezonu. Czego ja oczekuję? Szczerze powiem, najbardziej chciałbym, żeby Wargaming trochę się ogarnął i tych pojazdów premium mniej wypuszczał, bo tego już jest naprawdę sporo, ale oni z tego żyją, to jest raczej zrozumiałe. Chciałbym, żeby trochę też tutaj mieli na uwadze klany, tak, klanowiczów, te grupy w sumie bym powiedział, które łączą się gdzieś tam w jeszcze większe grupki i starają się sami coś na własną rękę robić, no bo to jest to takie zostawione praktycznie dla nas samych i sami wszystko musimy sobie organizować. Wargaming tutaj nic kompletnie na te, jeżeli chodzi o te pole, nic kompletnie nie robią, a fajnie jakby właśnie coś takiego mieli w końcu na uwadze. Chociaż <laughs> patrząc na wersję PC-ową, powoli to również tak coraz mniej to ma znaczenie dla akurat firmy, ogólnie dla całej firmy Wargaming. A szkoda, szkoda. Kiedyś ta scena e-sportowa była bardzo popularna i podejrzewam, że no bardzo dużo graczy oni na tym zyskali, a teraz no, sami doskonale wiecie, jak jest. A konsola, jeżeli chodzi o rozgrywki konsolowe, tutaj nigdy nie było aż to tak rozwinięte oczywiście jak na wersji PC-owej. Chociaż chciałbym, żeby właśnie zrobili takie jakieś turnieje może, no coś nowego, no ile można, kurde, grać sezon i zdobywać jakieś tam nowe premki i tak dalej i je gromadzić i to stoi i nam się kurzy. W końcu przydałoby się te pojazdy używać. Nie mamy bitew rankingowych, kurde, no naprawdę trudno, trudno cokolwiek <laughs> od nich oczekiwać, no bo nie wiem, dla nich to jest największy priorytet oczywiście czołgi premium, bo oni z tego mają pieniądze, no ale to kiedyś się skończy, słuchajcie, ile można, kurde, robić, produkować premki i żeby gracze non-stop je nabywali, chociaż i tak no sporo tych graczy jest, którzy nabywają, czy to dobra, czy to zła, ale kupują. Widać to zresztą, jak tylko czołgi premium jakieś nowe wychodzą i jest ich naprawdę sporo w bitwach. Ale no, moim zdaniem po tylu latach coś powinni innego wydumać, a już tak samo tych sezonów mieliśmy bardzo dużo, no i nic takiego nowego aż nam się nie pojawia. Kto wie, może zobaczymy nowy, zupełnie nowy tryb, jakiś powrót takich historii wojennych. Widziałem screena, już również wam pokazywałem i no dość zastanawiający ten screen jest. Mamy nowoczesne pojazdy i pojazd tak jakby z drugiej wojny światowej. Może to będzie jakieś połączenie. Zobaczymy. Zobaczymy. Dzisiaj jest stream. Postaram się jutro dla Was zrobić materiał na ten temat, co tam ciekawego się pojawi. A wracając do pojazdu Magacha 6B Gal, powoli nam się bitwa kończy i tak jak już powiedziałem, pojazd naprawdę zacny do zrobienia. Polecam, dlatego że potrafi sporo błędów wybaczyć. Mamy naprawdę fajną maszynę. Czy to czołgi ciężkie, czy to lighty, tutaj nie ma problemu, możemy sobie w każdej sytuacji poradzić, na każdej mapie, czy mapa otwarta, czy jakaś zamknięta. Też tych zamkniętych to coraz mniej, ale naprawdę maszynka potrafi sporo, sporo znieść. Przeładunek mamy 6 sekund i zacne uszkodzenia 460 na strzał, tak więc jest dobrze.
Czy pojawią się na przykład nowe pojazdy na zimną wojnę, nowa nacja? Trudno mi powiedzieć, tych nacji już naprawdę sporo wyszło. Jeżeli ktoś chce to wszystko zrobić, naprawdę potrzebuje sporo czasu, dlatego że doskonale wiemy, że ekspienie czy zdobywanie ogólnie pojazdów na zimnej wojnie, rozwijanie linii trwa o wiele, wiele dłużej, dlatego że potrzebujemy więcej srebra, więcej expa i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to wcale takie łatwe, a tych nacji już sporo nawet wyszło. Maszynkę naprawdę polecam, zróbcie sobie, jeżeli ktoś szuka czegoś nowego, znudziły Wam się inne pojazdy, warto sięgnąć po te właśnie pojazdy ala izraelskie. Z mojej strony to wszystko. Dzisiaj zapraszam na live'a, nie podaję godziny, pojawię się, to wtedy serdecznie zapraszam. Do usłyszenia. Hej.